Dzień dobry, dzień dobry. Witam się z Wami bardzo w kolejnym filmie, kolejnym filmie pokazowym. No i chciałam Wam dzisiaj, słuchajcie, pokazać mój albumik, który ostatnimi czasy sobie stworzyłam. Jest to, słuchajcie, albumik scrapmasowy. Asia Szulik, jak wiecie, miała wspaniałą akcję Scrapmas w, no, w listopadzie do początku grudnia. I jednym jakby z elementów Scrapmasa było zrobienie sobie grudniownika. Asia robiła go na gotowej bazie, trochę większej z innych papierów. Ja postanowiłam, że też sobie zrobię taki prosty grudniownik. I ten grudniownik nie zostanie ze mną, zostanie jednak wysłany do jednej z Was, bo pomyślałam, że podczas tych moich live'ów grudniownikowych, w których robię swój ten duży grudniownik, do wygrania będą po prostu dwa grudniowniki, ten i ten właśnie, który sobie tworzymy. Ale pomyślałam, że go Wam tutaj też pokażę, no bo, no bo dlaczego by nie. Mamy święta zaraz za pasem. Przepraszam, że tak trochę przez nos, ale mam trochę kataru. <laughs> Więc mam nadzieję, że mi wybaczycie. Chciałam Wam pokazać właśnie, jak ten albumik wygląda, jak on mi wyszedł, bo wydaje mi się, że wyszedł dosyć uroczo. Jest bardzo prosty, jest na gotowej bazie, na gotowej bazie z, z rzeczy z papieru, tak? Jeżeli mnie pamięć nie myli. Um, ja tej bazy ostatnio nie widziałam no, w sklepie. Jeżeli, jeżeli jest, to ją Wam podlinkuję. Jest bardzo powtarzalny ten albumik, w sensie elementy są, strony są tak naprawdę bardzo podobne do siebie. Wręcz powiedziałabym, że większość jest identycznych, więc ten albumik robi się naprawdę bardzo, bardzo sprawnie. Ja go chyba tak naprawdę na dwa posiedzenia plus okładka zrobiłam, więc, więc naprawdę spoko. Um, no, brakuje mi tutaj tylko jeszcze naklejki, żeby zrobione przeze mnie, ale to wszystko przed nami. Okładka też jest bardzo prosta, po prostu są tutaj kwiatki e, z foamiranu. Mamy tutaj e, stempelek asiowy. To jest ten asiowy stempelek, taki, taka piękna poisencja, w zasadzie to dwie poisencje z takimi dzyndzelkami i listkami. Ja go sobie wyembosowałam na kalce, porozcinałam i z jednego stempelka, widzicie, mam trzy elementy, takie wiszące właśnie tutaj duperelki i dwa kwiatki po boczkach. Wszystko jest stworzone, słuchajcie, z kolekcji Karoliny Bukowskiej, Bukowskiej The Christmas Time, jeżeli mnie pamięć nie myli. A tutaj mam fragment okładki <laughs> tej kolekcji, e, więc to jest właśnie ta kolekcja, ja z niej robiłam. Poszło mi tutaj e, duża kolekcja i mała kolekcja, praktycznie całe, tam kilka arkuszy w tej, znaczy mała, średnia kolekcja, te dwadzieścia na dwadzieścia. Zostało mi kilka arkuszy dosłownie, a tak to poszło praktycznie wszystko, więc tak na bogato. No i jak widzicie, wykorzystałam tutaj też papier lustrzany w kolorze srebrnym, żeby właśnie popodbijać w niektórych miejscach takie kilka elementów. To jest oczywiście tutaj na dystansie, żeby, żeby wiecie, coś tam się działo. No i powycinane elementy. Okładka jest bardzo prosta. Wstążkę jeszcze będę sobie tutaj przy, przypiekać, bo jeszcze tego nie zdążyłam zrobić. To jest zwykła taka wstążeczka zielona. Pomyślałam, że za dużo czerwonego, <clears throat> to co za dużo to niezdrowo, nie?
Albumik ma wymiary, mo-, może jeszcze to Wam powiem, chyba piętnaście na piętnaście. A nie, szesnaście i pół na szesnaście i pół karty chyba są piętnaście na piętnaście. Jeżeli mnie pamięć nie myli. I kart jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć kart. No więc tak wiecie, całkiem, całkiem na bogato. E, no i tak, co my tutaj mamy? Albumik, jak mówię, inspirowany Asiowym, e, tylko no w mniejszym formacie. Układ stron jest chyba taki sam jak u Asi, no tylko wiadomo, Asi album jest, był większy, tam chyba dwadzieścia na dwadzieścia, więc te karty wyglądają inaczej. Tutaj mam kieszonkę, taką mikrokieszonkę, ale wydaje mi się, nie, nie wejdzie dziewięć na trzynaście, więc na jakieś tam pamiątki. Tutaj sobie można otworzyć do dołu, miejsce na zdjęcia, klapki do góry, miejsce na zdjęcia, tutaj już nic więcej nie ma. To się wszystko trzyma na magnesy, więc myślę, że spoksik. Tutaj mamy pierwszą stronę i wszystkie strony wyglądają dokładnie tak samo, czyli mamy dwie klapeczki na boczek i jedną klapeczkę na drugi boczek. No i w środku jest oczywiście miejsce na foterki. No i to wszystko zamykane na magnes. W każdej karcie, to już nie będę wyciągała, pokażę Wam tylko w jednej. W każdej karcie mam taką matę na zdjęcie. Taką o, którą można sobie wyciągnąć, włożyć zdjątko, w sensie przykleić na nią zdjęcie i włożyć ją z powrotem. Nie wiem, czy nie zrobiłam ich trochę za długi, za tych, za grubych, bo ja dwa papiery ze sobą skleiłam. No ale to osoba, która będzie miała, to już sobie zdecyduje. Może w takim razie będzie sobie tutaj zapiski jakieś robiła. No zobaczymy. Więc tak to wygląda. Więc w każdej właśnie tutaj kieszonce jest mata na zdjęcie. Na zdjęcia, na zdjęcie. No i tak jak widzicie, te karty są w zasadzie bliźniacze. Tutaj się otwierają, widzicie, te klapki. I na boczek mamy tutaj takie klapki. Na magnesik tutaj, jak widzicie, podbite srebrnym papierem. Na boczek i tutaj. O. I kolejna tutaj z elementem takim podniesionym, ozdobnym na tekturce. Na boczek, na boczek miejsce na zdjęcia. Tutaj mamy też podbite tym srebrnym, lustrzanym papierem. Do boczków. Ten, bardzo lubię tą ramkę, tę ramkę <laughs> z tym torcikiem białym. Super wygląda. No, i te papiery fajne są, bo ze sobą bardzo pasują. Tutaj mamy też kompozycję taką podniesioną. Więc tak naprawdę co z czym się nie połączy, to dobrze wygląda. O, widzicie, tutaj mamy kolejne klapki. Wszystko jest na magnesiki, więc powinno grać i śpiewać. O, cacunio. I tu ostatnia identyczna strona, też z tymi klapeczkami. I tu mamy mm, kolejną stronę, która jest troszeczkę inna, no bo z założenia ta końcówka to to są właśnie momenty świąt. Tutaj to jest grudniownik, więc tutaj mamy jakby wszystkie dni grudnia, a tutaj już mamy święta.
Tutaj jest kieszonka, w którą na styk dziewięć na trzynaście wejdzie, ale ja sugerowałabym przyciąć zdjęcie, żeby było trochę mniejsze, żeby jednak aż tak na ścisk nie było. I to jest klapeczka. Tutaj miejsce na zdjątka oczywiście. Tu bym sobie, gdybym go, ja miała go uzupełniać, to tutaj bym wkleiła połówki dziewięć na trzynaście, tak sobie myślę. Ale tutaj właśnie kieszonka. Bardzo mi się spodobała ta kieszonka z folijką. Tak jakoś ładnie. Tutaj mamy otwieraną książeczkę, którą się zdejmuje. Miejsca na zdjęcia i klapeczki otwierane na boki. Zamyka się właśnie tą książeczką. I tutaj mamy też taki mały panelik, który jest trzymadełkiem magnesowym. Widzicie, taki po prostu panel z srebrną, ze srebrnym tym, no, papierem lustrzanym. I mamy klapkozę, jak to ja mówię. Czyli na boczki, do góry. O, dużo miejsca na zdjęcia. Zamykane na panelik. O. I tak się prezentuje mój scrapmasowy albumik. Scrapmas już się skończył, wyniki są podane. No ja nie brałam udziału jako jakby łapacz nagród, <laughs> bo, no bo byłam jednym ze sponsorów. Ale oczywiście, że wzięłam udział jako uczestnik, no bo dlaczego by nie. No i właśnie Asia zainspirowała mnie do zrobienia takiego właśnie uroczego grudniownika, który poleci do jednej z Was, więc mam nadzieję, że dodatkowo właśnie będzie cieszyła, cieszył jedną z Was. Ale to dopiero jak będziemy kończyć tamten grudniownik. No i tak to wygląda. E, bardzo Wam dziękuję, że ze mną byłyście. Ja idę się wysmarkać. <laughs> Buziaki. Pa, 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 pa.